Cześć, z tej strony Łukasz z zespołu Fortask. Dzisiaj pokażę, w jaki sposób można zarządzać modułami. Moduły w naszej aplikacji są to elementy funkcjonalności, które można włączać lub wyłączać. Za chwilę, jak przejdziemy do zarządzania tymi modułami, omówię każdy z nich i powiem troszeczkę więcej. Natomiast ważną rzeczą jest to, że nie można wydelegować uprawnienia do zarządzania modułami, więc może to zrobić tylko i wyłącznie administrator. Klikamy Zarządzanie, następnie wybieramy opcję Moduły. Tutaj mamy widoczne wszystkie moduły, które są dostępne w naszej aplikacji. Jak widać, jest ich dziesięć. I omówmy je po kolei. Kalendarz zezwala na wyświetlenie zadań właśnie na kalendarzu, czy to w widoku tygodniowym, czy miesięcznym, bądź harmonogramu. Tu już mamy pełną dowolność. Oraz zezwala na udostępnienie takich zadań do zewnętrznych kalendarzy, czyli możemy takie zadania widzieć bezpośrednio z naszego programu pocztowego. Kanały służą do wymiany informacji, dzielenia się uwagami, można dyskutować, nie jest to powiązane z zadaniami, więc nie ma tam statusów, natomiast jeżeli coś się dzieje w danym kanale, dostajemy oczywiście stosowne powiadomienia. Zgłaszanie poprzez e-mail pozwala na automatyczne dodawanie zadań w określonych projektach po wysłaniu wiadomości e, skonstruowanej w odpowiedni sposób i na odpowiedni adres mailowy. Zadania cykliczne to jest coś, co było już poruszane na tym kanale. To są zadania, które pojawiają się samoczynnie na podstawie na przykład szablonu e, bądź innego zadania, które zostało utworzone. I mamy różne opcje do wykorzystania, różne parametry, które możemy określić. Raporty i wykresy pozwalają na generowanie raportów, wykresów z zadań, podzadań, które mamy według określonych kryteriów. Podzadania, czyli możliwość rozbudowania naszych zadań. Podzadania, czyli mniejsze części zadania widoczne jako jedna całość i możliwe ustalenia zależności pomiędzy właśnie tymi podzadaniami wewnątrz większego zadania. Szablony zadań zezwalają na stworzenie właśnie szablonów, czyli takich matryc, z których tworzymy zadania. Dzięki temu zadania określonego typu zawsze będą dokładnie takie same i przydzielone według określonego klucza. Kontrola czasu i plany pracy to są moduły, które się zazębiają.
Dzięki kontroli czasu mamy możliwość wpisywania estymacji, ile dane zadanie bądź podzadanie będzie trwać. Mamy możliwość zaraportowania czasu, który poświęciliśmy. Natomiast w planach pracy jest możliwość, żeby przypisać określone zadania do danego cyklu, czyli na przykład tygodnia, miesiąca, na tej zasadzie. Wówczas widzimy obciążenie pracą danych e, osób, oczywiście pod warunkiem, że była wypełniona estymacja. Przepływy pracy, czyli ostatni moduł, który nam został. Dzięki niemu jesteśmy w stanie ustalić określoną ścieżkę przejścia statusów. Czyli mając podzadanie o statusie przypisane, będziemy w stanie ustalić, że następny status, który możemy wybrać, to będzie na przykład tylko i wyłącznie w trakcie. Czyli nie będziemy mogli ze statusu przypisane zmienić od razu na rozwiązane. Dodatkowo możemy ustalić, że ze statusu w trakcie można przejść właśnie do rozwiązanego albo anulowanego, a później na przykład zamkniętego. Dzięki temu jesteśmy w stanie ograniczyć ilość statusów, z których korzystamy i określić ścieżkę, która nas interesuje, i rozważyć pewne warianty, które chcielibyśmy wykorzystać, wykorzystania statusów. Jest to przydatne, zwłaszcza dla organizacji, które chcą mieć idealnie ułożone procesy według swoich wymagań i mieć każdy wariant opracowany według siebie. Włączając i wyłączając te moduły w tym miejscu, należy później przeładować, przeładować stronę, przeładować aplikację. Dzięki temu moduł się wyłącza i mamy możliwość, e, wyłącza bądź włącza i mamy możliwość z niego korzystać bądź przestać korzystać. Oczywiście czasami zdarza się tak, że chcemy mieć jakiś moduł dostępny, ale nie chcemy, żeby wszyscy pracownicy mieli do niego dostęp. W takim razie odsyłam Państwa do filmu Jak zarządzać menu, gdzie omawiam, w jaki sposób chować pewne elementy menu, w jaki sposób można je modyfikować. Na dziś to wszystko. Dzięki, do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam.